Siemano ludziska, z tej strony Wojciech i witam was w kolejnym odcinku z poradnika co do Ultimate Team, czyli jednego chyba w tym momencie najpopularniejszego trybu online w FIFA. Eee, natomiast w dalszym ciągu mnóstwo, mnóstwo zapytań się pojawiało na ten temat. Wojciech, skąd bierzesz końce, skąd je masz i tak dalej. W jaki sposób zarobić na jakiegoś wymarzonego piłkarza, czy to będzie, nie wiem, Ronaldo, Messi, czy, czy chociażby, nie wiem, jakiś inform, jakiś inny droższy zawodnik. Pokazuję wam tak na szybko, co tutaj mam w klubie. Wiem, że ta kolekcja kiedyś była dużo, dużo większa, ale takie drobne wyprzedaże sobie porobiłem, wywaliłem z milion <laughs> monet na paczki, nic nie trafiłem, no i generalnie już teraz nie wygląda to tak imponująco, jak kiedyś to wyglądało. E, natomiast e, no, glik jest, chyba nawet z trzech glików miałem kiedyś e, w, w różnej tam formie. E, Natomiast yy, tak, skąd to się wszystko wzięło, skąd się wzięły te wszystkie monety? Pierwsza rzecz, e, jaka najczęściej wyskakuje jako, jako droga do zdobycia monet, jest to po prostu ich zakup, czy to na Allegro, czy to e, gdzieś tam na jakiejś stronie, czy przez jakiś facebookowy fanpage, czy coś takiego. Jest mnóstwo osób, które za sprzedażą końców się zajmują. Ja sam e, znajomym z, ze szkoły, jakimś znajomym z ogólnie, że tak powiem, życiowych, takich na żywo, których znam, e, końce sprzedawałem, faktycznie sprzedałem myślę z pięćset ka, które tam właśnie w jakieś różne sposoby zdobyłem, żeby, bo, bo, bo potrzebowałem kasy na coś tam, albo na przykład, nie wiem, nie wziąłem kanapki do szkoły. <laughs> Nie, dobra, to już żartuję, ale e, troszeczkę się tym zajmowałem, miałem te końce. E, w jaki sposób? Po pierwsze, najprostszą opcją oprócz kupienia monet oczywiście jest mieć kanał na YouTube, zdobyć sponsora, który będzie wam płacił, ale to jest druga kwestia, której się do tej pory nie zajmowałem. Prawdopodobnie będę mieć teraz sponsora, ale to kiedy indziej. Natomiast po kolei, co możemy zrobić? Możemy trafić w kogoś dobrego w paczce. Jaka jest na to szansa? Niewielka. W momencie, kiedy macie mało monet, dużo lepiej jest je zainwestować w zawodników, niż inwestować je w złote paczki, w srebrne paczki. Jedyna paczka tak naprawdę, jaki się otwiera, opłaca otwierać, to tak naprawdę mm, brązowy. Przykładowo otworzymy sobie paczkę za czterysta monet, żeby wam pokazać, jakby, jak to się bierze. Może w tym momencie nie jest to taki dobry sposób z tego względu, że mm, niedawno była drużyna roku i w tym momencie ceny tak naprawdę wszystkiego strasznie spadły. Ale wiecie, kontrakty można sprzedać, karty kondycji można sprzedać po dwieście, po sto pięćdziesiąt monet, paczka się zwróci, od czasu do czasu się traci jakieś, trafi jakiegoś zawodnika, brązowe informy są strasznie drogie, także na tym można zarobić, na brązowych paczkach, ale to pewnie znacie tą metodę, jeżeli nie, no to wam bardzo polecam. Druga rzecz, jaką jest e, inwestowanie w informy. Przykładowo macie około dziesięć do piętnastu tysięcy do zbycia, e, no i zastanawiacie się, przykładowo mamy tą drużynę tygodnia, e, jest to drużyna tygodnia dwudziesta. Na jakich zawodników będzie, byłoby was stać? Prawdopodobnie na Moreno. Moreno nie będzie drogi, będzie kosztował poniżej dwudziestu tysięcy. Zoeb też raczej. Ten pan Kostil raczej na pewno też.
Aquilani raczej na pewno ze względu na to, że jest niezbyt szybki, może dwadzieścia parę tysięcy. Aduriz raczej też, pomimo dziewięćdziesięciu główek nie będzie zbyt drogi. Tak samo Lacazette, myślę, że tu Lolą również nie będzie. Del Piero, pomimo faktu, że jest taką legendą i tak dalej, też nie będzie zbyt drogi. Ale przykładowo ten pan będzie strasznie drogi. Anglik brązowy z dziewięćdziesiąt jeden tempa będzie drogi, więc e, a o co chodzi? Nie, przykładowo zawodnik kupujecie w tygodniu, kiedy jest drużyna tygodnia, kupujecie jakiegoś zawodnika, który wtedy będzie dosłownie odrobinkę powyżej ceny szybkiej sprzedaży, czyli te jedenaście dwanaście tysięcy. Po kilku tygodniach, myślę, jesteście spokojnie w stanie sprzedać takiego pana za dużo większą kwotę, dlatego że nie będzie już go w paczkach, a ludzie dalej będą chcieli go kupić, część będzie go trzymała w klubie, część coś tam, ich liczba się będzie zmniejszała i zmniejszała. Dlatego właśnie informy z pierwszego tygodnia są takie drogie. Ehm, przykładowo w zeszłym roku inform Błaszczykowskiego, który był w pierwszym tygodniu, był dwa razy droższy niż drugi inform Błaszczykowskiego, który wyszedł w tygodniu jakimś tam trzydziestym i to jeszcze w tygodniu z Ronaldo i Messi, kiedy wszyscy otwierali paczki. No więc tak, to jest ok, całkiem technika, tylko że do tego potrzeba właśnie około kilkudziesięciu tysięcy monet, żeby móc tak kilku takich piłkarzy kupić. Yy, oczywiście, takich typowo handlowych rzeczy, yy, handel kartami jednorazowymi typu style gry, myślę, że na przykład, nie wiem, wyszukiwanie stylów gry, na przykład, nie wiem, wiem, że chyba najdroższy jest myśliwy, bo mi ostatnio pisaliście, że yy, podczas otwierania paczek z, właśnie z, szybko sprzedałem yy, kartę stylu gry myśliwy, znowu mi się coś zacięło pewnie, ale to tak fut działa. Yy, I powiedzmy szukać osób, które się nie znają na cenach, kupić je taniej, sprzedać drożej. To jest bardzo prosta technika. Czy może na przykład jakieś stroje, które są droższe, jakiegoś, no to, to co do, co do ciekawych różnych strojów, to ja się do końca na tym nie znam. Kiedyś bardziej to ogarniałem. Czy zmiany stylów gry, nie stylów gry, ustawiania się zawodników, czyli pozycje i tak dalej, to też można ogarnąć. Tak samo przykładowym zawodnikiem, przykładowym zawodnikiem na przykład jakim można zarobić jest na przykład, nie wiem, powiedzmy Di Natale. Sorry za stukanie w klawiaturę. Hmm, wiem, że, że to mogło być bolesne dla waszych uszu, ale miejmy nadzieję, że nie aż tak bardzo. Antonio Di Natale jest to napastnik, natomiast dużo bardziej pasuje on do roli e, ofensywnego pomocnika, środkowego napastnika. E, ja osobiście kupiłem go jako środkowy pomocnik ofensywny, jakiś czas temu go używałem i nie, da, nie dadzą zrobić, no nic nie dadzą zrobić. Ehm, I było on za dosłownie kilka tysięcy mniej, e, za dosłownie kilka tysięcy mniej, za, za praktycznie tą samą cenę. Mm, jeszcze wtedy był droższy, wtedy był około dwudziestu pięciu ka. Był za dosłownie praktycznie taką samą cenę, ja ostatecznie sprzedałem go tam za trzy tysiące drożej.
Więc to jest też okej, znajdowanie zawodników w innych pozycjach niż są i sprzedawanie ich za po prostu wyższą cenę, jako koszt zmiany kart i tak dalej. Myślę, że to zawsze się opłaca. Przykładowo kupowanie, nie wiem, jakichś zawodników typu na przykład Fellaini, który jest środkowym pomocnikiem, kupujecie kartę za ileś tam monet, powiedzmy, nie wiem, nie mam pojęcia, ile ta karta w tym momencie kosztuje, nie chcę mi się sprawdzać, załóżmy, że kosztuje tysiąc pięćset. Kupujecie Fellainiego za tysiąc pięćset, kartę za tysiąc pięćset, wydajecie trzy tysiące, wystawiacie Fellainiego na S P D za trzy tysiące pięćset, macie pięćset końców zysku. W ten sposób można zarobić, czy na przykład za cztery tysiące, nie mam pojęcia, jak to tam może wychodzić w tym momencie, to był przykład, także absolutnie się tym nie kierujcie. Tak samo nie mogę wam powiedzieć, na jakich konkretnych zawodnikach się opłaca wymienić. Przykładowo nie, na, ja kiedyś się wymieniałem na Pedro. W tym momencie nie wiem, czy to jest dobra technika. Czyli po prostu wiecie, no przykładowo wchodzimy sobie w Pedro, chociaż to może lepiej by było pokazać na przykład na jakimś droższym, przykładowo na Robbenie. Szukamy sobie Arjen Robben. Kart, tego, te, jego kart nie ma zbyt dużo. Patrzymy, najdroższa karta, znaczy najtańsza karta jego jest na rynku za powiedzmy, nie wiem, trzysta siedemdziesiąt tysięcy, więc próbujemy ją wylicytować poniżej trzystu pięćdziesięciu. Jeżeli wylicytujemy, mamy dwadzieścia tysięcy zysku, minus podatek, to wiadomo, że to będzie z dziesięć tysięcy zysku, a na tak dużej, dużej, na tak dużej cenie to nie jest aż, aż tak duży zarobek. Więc jest to przykład, żeby móc wam pokazać, że faktycznie takie różnice się znajdują. Zobaczymy w tym momencie, czy na przykład ja oczywiście nie, nie będę tego wam teraz dokładnie pokazywał na zasadzie, że będę go kupował i tak dalej, ale widzicie, tego bym kupił, jakbym miał hajs. trzysta pięćdziesiąt siedem ka, widzieliście, że następny najtańszy jest za trzysta sześćdziesiąt dziewięć, to w innej pozycji, także to by była dobra okazja. Gdybym miał tyle monet, to pewnie bym go kupił i sprzedał za tam trzysta siedemdziesiąt parę. E, także to jest całkiem okej sprawa. Mm, właśnie kupowanie, za-, po prostu szukacie zawodnika i sprawdzacie, kiedy ktoś wystawi go za cenę niższą niż powinien. Ewentualnie możecie szukać na licytacjach od stu pięćdziesięciu monet, na przykład, nie wiem, wyszukiwać złotych zawodników i, i, i na przykład maksymalny kup teraz, o, nie kup teraz, tylko maksymalną cenę powiedzmy do sześciuset pięćdziesięciu czy tam do siedmiuset i po prostu szukać jakichś okazji zawodników z Premier League, na przykład zawodników z Serie A, z Bundesligi, którzy wiecie, że na przykład chodzą po tysiąc pięćset, po dwa tysiące monet. Ludzie często po prostu otwierają paczki, wystawiają ich po sto pięćdziesiąt monet i, i jakby nie przejmują się tym, co się dzieje z nimi dalej. Więc to jest kolejna, kolejna technika, zajebiście, dzięki fucie, że tak bardzo mnie lubisz. Oczywiście technika najczęściej stosowana przez większość ludzi, grać ligi, wygrywać turnieje. Co do grania o monety, ligi są zdecydowanie lepsze, chyba że są specjalne turnieje, ale z reguły jest bardzo trudno wygrać. To wiadomo, są jeszcze paczki, to też jest za pierwszym razem ok.
Natomiast w momencie, jak będziecie w bardzo tragicznej sytuacji, polecam turnieje jednego gracza. Ja już w tym momencie nie muszę ich grać, ale wiecie, tu złota paczka, tu mieszana karta kontraktów, na przykład, tu srebrna paczka kontraktów, złota paczka podarunkowa. O, to w sumie mogę sobie zobaczyć, bo jestem ciekaw, co to jest właściwie. Mm, paczka kart klubowych to na sam początek. Także tych dróg naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. Ja oczywiście omówiłem jedną setną technik na zarabianie co do wymiany. Wymian jest mnóstwo różnych sposobów, jak wyszukiwać tych zawodników, ale ja polecam po prostu znaleźć dwóch, trzech zawodników, którzy, których ceny będziecie pamiętać. Przykładowo będziecie pamiętać, że e, na przykład, o, e, inna sprawa, transfery. Mam teraz Nainggolana w Cagliari, on, on został przetransferowany do Romy, ta karta już nie jest w paczkach, nie da się jej trafić. Potrzymam go parę dni, sprzedam go za parę tysięcy, pomimo faktu, że kupiłem go za osiemset pięćdziesiąt monet. Słabo, nie sądzę. De Bruyne, jeżeli macie De Bruyne na przykład z Chelsea, też polecam go podtrzymać. Jeżeli będziecie chcieli, to e, mogę wam udostępnić w, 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 w opisie, albo sobie poszukajcie, może lepiej na własną rękę, e, transferów, jakie zostały przeprowadzone właśnie teraz w styczniu e, do końca tego okienka, jakich zawodników można znaleźć, przykładowo Juan Mata. Jeżeli macie Matę z Chelsea, on będzie dużo droższy, bo w tym momencie widzicie, Mata z United chodzi po sto pięćdziesiąt tysięcy, ten chodzi po pięćdziesiąt parę, kiedy jestem pewien, żeby już był tańszy sporo. Będzie, będziecie, będziecie mogli tak naprawdę podtrzymać ich i sprzedać ich dużo drożej, także to jest zawsze, zawsze plus. I trzecia rzecz, trzecia, Boże, czego powiedziałem trzecia? I ostatnia rzecz, pamiętajcie, jeżeli już otwieracie paczki, trzy razy sprawdźcie cenę zawodnika, może nie trzy razy, ale wiecie, o co chodzi. Bardzo dokładnie sprawdźcie cenę zawodnika. Nie wystawiajcie zawodników na licytację, wystawiajcie ich na kup teraz, zawsze o sto monet niżej niż, najniż, niż najniższe kup teraz, chyba że na przykład wasz ma więcej kontraktów i tak dalej, żeby szybko się sprzedał, żebyście mogli dalej operować tymi monetami. Także to było na tyle. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie, strasznie się zmęczyłem tym gadaniem. Raczej w ten weekend już żadnych filmów nie będzie, bo bez kitu ja zaczynam być chory. Także to było na tyle. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Jest to chyba przedostatni poradnik z FIFA, albo może ostatni. Nie, ostatni na pewno nie. Może przedostatni, albo przed, przedostatni. Także łapka w górę, że jak się podobało, e, wyślijcie znajomym, jak, jeżeli ma, też mają problemy z tym, z monetami właśnie. No i to by było na tyle. Zostawcie komentarz, co jeszcze byście chcieli zobaczyć z poradników, e, co macie do powiedzenia jeszcze na ten temat, na poradnik zarabiania, o czym nie wspomniałem. Czy na przykład chcecie zobaczyć drugi, w którym na przykład dokładnie omówię niektóre techniki co do zarabiania. No i to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Yo!